Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Cześć wszystkim, co słychać? Jak widzicie, na Costa Brava świeci słoneczko, pogoda dopisuje. Ja jestem w Arenas Resort Giverola i postanowiłem wykorzystać tą okazję. Pokażę Wam jeden z apartamentów. Mowa tutaj o apartamencie typu B, który wykorzystujemy w opcji podstawowej em, przy organizacji GIVEROLA Camp. Em, opcja podstawowa to opcja, w której em, w czwórki dobieramy uczestników, którzy właśnie na to rozwiązanie się decydują i myślę, że dzięki temu nagraniu będziecie mogli ocenić tak naprawdę tą opcję, czy warto zastanawiać się nad innym rozwiązaniem. Ja myślę, że to jest opcja ekonomiczna, jednocześnie wygodna. Zapraszam do oglądania. Zbliżamy się do apartamentu. Tutaj zaznaczyć trzeba, że w Giverola Resort są apartamenty, o które wszyscy pytają. To znaczy takie super widokiem. Ja pokażę Wam normalny apartament. Za ten widok nie trzeba dodatkowo płacić i myślę, że jest jak najbardziej do wytrzymania. Zacznijmy prezentację od sypialni. Jak widać, w sypialni znajdują się dwa duże łóżka. Można je oczywiście rozdzielić. Do samej sypialni, jak widać, wpada stosunkowo dużo słońca. Można ten pokój całkowicie zaciemnić w taki oto, w taki oto sposób. Oba pokoje wyposażone są w takie oto wiatraki. Myślę, że w marcu one nie będą potrzebne. Mają dużo większe znaczenie w środku sezonu. W sypialni jest duża szafa, mnóstwo miejsca na ubrania. Oczywiście safe, dodatkowa pościel. Wszystko jest na miejscu. Więc te drzwi można te dwa pokoje, czyli sypialnię i salon, całkowicie oddzielić. Przechodzimy do salonu. Tutaj, jak widzicie, jest duża narożnikowa so-, sofa, która w przypadku, kiedy w tego typu apartamencie zakwaterowane są cztery osoby, zamienia się w dwa pełnowymiarowe łóżka. One są oczywiście pościelone, nie trzeba przewozić własnej pościeli. Telewizor z telewizją satelitarną. Nie ma co prawda polskich programów, ale to w dobie Netflix, internetu chyba żaden problem. Ogrzewanie.
W apartamencie jest zaparzacz do kawy, tradycyjny. W tym oto folderze znajdują się wszystkie informacje dotyczące oferty Arenas Resort Giverola. Po angielsku, francusku i rosyjsku. Nie ma polskiego, ale myślę, że dacie sobie radę. Salon połączony jest z aneksem kuchennym. I tutaj mamy stół, przy którym spokojnie i wygodnie jeść mogą cztery osoby. W tej części mamy też kolejną szafę. I zaraz obok kuchnię. Na wyposażeniu jest kuchenka mikrofalowa, naczynia. Oczywiście wszystko, co potrzeba do tego, żeby te naczynia też umyć. Nieduża, ale na pewno wystarczająco duża lodówka. Wystarczająco dużo do tego, żeby przechować wszystkie rzeczy potrzebne w czasie pobytu. Nieduża kuchenka, szklanki, naczynia, garnki. Wszystko jest na miejscu. Sztućce, łącznie z otwieraczem do wina, reszta przyrządów kuchennych i dodatkowe sprawy poniżej. Łazienka to również ważna sprawa. Na wyposażeniu jest porządna suszarka do włosów, o to często pytają panie. Kosz na brudne rzeczy, kosz na śmieci, dodatkowy grzejnik. Oczywiście ręczniki, które są regularnie wymieniane. Ręczniki dla wszystkich uczestników zakwaterowanych w danym apartamencie. Nie trzeba ich brać ze sobą, zdecydowanie nie. Prysznic tradycyjny i czysty. Duże lustro, czyli chyba wszystko, co potrzeba. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o tarasie. Przy tutejszych warunkach pogodowych to prawie ważniejsze miejsce niż sam salon. Duży stół, cztery fotele No i oczywiście piękny widok. Mówiłem o tym, że to jest normalny apartament. Myślę, że biorąc to pod uwagę, widok jest znośny, prawda? W tle morze. Cały apartament, cały apartament można bez problemu zacienić taką właśnie roletą. Na tarasie jest też suszarka, która przy tutejszych temperaturach na pewno się przydaje. Niekoniecznie trzeba korzystać z suszarek, które znajdują się w pralni. Tak pokrótce wygląda apartament typu B. Myślę, że niczego nie przeoczyłem, ale jeśli macie pytania, jeśli um, chcielibyście dowiedzieć się coś więcej, dawajcie znać. Moje wakacje już się skończyły, teraz jestem tutaj na miejscu. Zresztą lutowy obóz G V T Lloret też już trwa, także jestem dostępny. Odzywajcie się, czekajcie na kolejne materiały. Zapraszam do oglądania.